Jaką rolę odegrał Deutsche Bank w skandalu seksualnym Jeffreya Epsteina? Największy bank Niemiec znów pod ostrzałem. W najnowszym oświadczeniu przyznaje: od dwa tysiące dwudziestego roku przyznajemy, że popełniłyśmy błąd, przyjmując Jeffreya Epsteina jako klienta w dwa tysiące trzynastym roku. Ogromną częścią majątku zmarłego biznesmena zarządzał właśnie ten bank. Najnowsze dokumenty pokazują, że Epstein miał ponad czterdzieści kont w tej instytucji. Był ważnym klientem banku od dwa tysiące trzynastego roku. Był już wtedy skazany za przestępstwa seksualne i przyznał się, że nakłaniał nieletnie dziewczęta do prostytucji. Nazwa Deutsche Bank pojawia się w aktach Epsteina ponad czterdzieści tysięcy razy. Z akt wynika, że Epstein dokonywał płatności za pośrednictwem banku za czynsz, czesne i zezwolenia na pobyt dla kobiet i dziewcząt, co wskazuje na handel ludźmi w celach seksualnych. Po ujawnieniu akt bank ponowił przeprosiny z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to zapłacił sto pięćdziesiąt milionów dolarów kary za naruszenie procedur. Późniejszy pozew złożony przez ofiary Epsteina pokazał, że bank wiedział o jego przestępstwach i na tym zarabiał. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Deutsche Bank zgodził się zapłacić siedemdziesiąt pięć milionów dolarów w ramach ugody. Wiceprezes niemieckich akcjonariuszy wzywa bank do ujawnienia powiązań z Epsteinem przed majowym walnym zgromadzeniem. Cena akcji banku spadła czwartego lutego po kolejnych doniesieniach o powiązaniach z Epsteinem. Mimo to Deutsche Bank niedawno odnotował rekordowe zyski w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.